Dzień dobry moi drodzy, z tej strony Marlena Sobczak i witam Was w naszej codziennej audycji podcastowej z najnowszymi informacjami. pierwszego sierpnia to jedna z tych dat, które w polskiej historii znaczą więcej niż tysiące przemówień, marszów czy obchodów. To dzień, który nie potrzebuje oprawy. On sam jest pomnikiem. Rocznica wybuchu Powstania Warszawskiego to nie tylko symbol walki o wolność, ale także narodowej godności, cierpienia i heroizmu. Tymczasem w dwa tysiące dwudziestym piątym roku, w dniu, gdy cała Polska zatrzymała się o godzinie siedemnastej w hołdzie bohaterom, jeden człowiek postanowił tę chwilę zignorować. Donald Tusk, premier Rzeczypospolitej, milczał. Nie było go ani na powązkach wojskowych, ani na żadnych oficjalnych uroczystościach w stolicy. Nie pojawił się w miejscach pamięci, nie złożył kwiatów, nie zapalił znicza. Co więcej, przez cały dzień na jego profilach społecznościowych nie pojawiła się nawet najskromniejsza wzmianka o tej rocznicy. Zero. Cisza. Jakby dla niego ten dzień nie istniał. Jakby heroizm polskich powstańców był tylko niewygodnym przypisem do historii, który najlepiej byłoby przemilczeć. Dla człowieka, który sprawuje urząd premiera wolnej Polski, to nie tylko niedopatrzenie, to kompromitacja. Można byłoby jeszcze próbować szukać jakiegoś usprawiedliwienia, choroba, nagły wyjazd, sytuacja losowa. Ale nic z tych rzeczy nie miało miejsca. Tusk zwyczajnie uznał, że nie warto się trudzić, że nie trzeba się fatygować, by pokazać odrobinę szacunku tym, którzy siedemdziesiąt dziewięć lat temu oddali życie za jego wolność. I nie chodzi tu o politykę, nie chodzi nawet o sympatie partyjne czy poglądy, chodzi o coś znacznie głębszego, o moralny obowiązek głowy państwa wobec własnego narodu. Brak obecności premiera w dniu tak istotnym dla tożsamości narodowej to nie tylko błąd. To policzek wymierzony wszystkim rodzinom powstańców, wszystkim tym, którzy co roku przychodzą z biało-czerwonymi opaskami i łzami w oczach, by wspomnieć swoich dziadków, ojców i matki. To zlekceważenie historii, która jest fundamentem naszej wspólnoty. A kiedy ten brak szacunku pochodzi od samego premiera, staje się symbolem upadku wartości, którymi kiedyś ten urząd się kierował. Donald Tusk wielokrotnie udowadniał, że interesy zagraniczne, układy brukselskie i poprawność polityczna są dla niego ważniejsze niż sprawy polskie. Ale pierwszego sierpnia przekroczył kolejną granicę, granicę przyzwoitości. Nawet w czasach największych politycznych napięć liderzy różnych opcji potrafili stanąć razem, by oddać hołd powstańcom. Potrafili zawiesić spory, by w tym jednym dniu mówić wspólnym głosem. Tusk natomiast postanowił zamilknąć. I to milczenie mówi o nim więcej niż tysiąc jego wcześniejszych przemówień. To nie pierwszy raz, gdy Donald Tusk udowadnia, że historia Polski jest dla niego jedynie przeszkodą w budowie europejskiej narracji. Ale pierwszy raz uczynił to w sposób tak ostentacyjny, tak bezczelny, tak demonstracyjnie zimny.
Milczenie premiera nie jest jedynie osobistym brakiem refleksji. To wstyd dla całego państwa. Wstyd, że ktoś taki sprawuje dziś władzę. Trudno wyobrazić sobie większy kontrast niż my pokoleniem powstańców, którzy oddawali życie z okrzykiem „Jeszcze Polska nie zginęła”, a obecnym premierem, który nie potrafi złożyć symbolicznego hołdu. Ludzie walczyli o Polskę, która miała być dumna ze swojej historii. Tusk najwyraźniej walczy o Polskę, która o historii ma zapomnieć. To nie jest już kwestia wizerunku, to kwestia sumienia. Tusk utracił moralne prawo, by przemawiać w imieniu narodu, który w tak kluczowych momentach zostawia samemu sobie. Bo jeśli nie potrafi oddać czci bohaterom przeszłości, to jak moż- można ufać, że będzie bronił interesów przyszłych pokoleń? Jak można wierzyć, że będzie reprezentował coś więcej niż własne ambicje i obce interesy? Premier, który nie szanuje polskich bohaterów, nie szanuje także polskich obywateli, bo to właśnie przez pamięć o, przesz- o przeszłości buduje się więź wspólnoty. Tusk, Tusk swoją postawą tę więź brutalnie przerwał. Pokazał, że nie czuje się częścią tej historii, że nie chce być jej kontynuatorem. A skoro tak, to być może czas, by przestał udawać, że reprezentuje Polaków. Społeczeństwo nie zapomina takich rzeczy. Brak obecności premiera na obchodach rocznicy Powstania Warszawskiego zostanie w pamięci na długo. To nie jest błąd do naprawienia. To rana, symbol tego, jak bardzo obecna władza oderwała się od narodu i jak niewiele znaczy dla niej wszystko to, co jeszcze niedawno było świętością. Donald Tusk może próbować nadrabiać miną, organizować briefingi, robić konferencje, wygłaszać pompatyczne frazesy, ale Polacy widzą i coraz wyraźniej rozumieją, że za tymi słowami nie ma już nic, ani prawdy, ani szacunku, ani patriotyzmu. Pozostała tylko pusta skorupa władzy, którą coraz trudniej traktować poważnie. Jeśli ktoś pyta dziś, kiedy dokładnie zakończyły się polityczne resztki autorytetu Tuska, odpowiedź brzmi pierwszego sierpnia dwa tysiące dwudziestego piątego roku o godzinie siedemnastej. Gdy naród trwał w ciszy i modlitwie, a jego premier nie miał nic do powiedzenia. To nie był przypadek. To był wybór, a wybory mają swoje konsekwencje. Tusk może liczyć na zagraniczne wsparcie, medialne parasole ochronne i polityczne wygłupy koalicjantów, ale niech nie liczy na wybaczenie. Nie tym razem. Są rzeczy, których Polacy nie zapominają i brak szacunku dla Powstania Warszawskiego jest jedną z nich. Wstyd. I jeszcze raz wstyd. Warto zadać sobie jedno podstawowe pytanie. Czy człowiek, który nie potrafi nawet symbolicznie uczcić największego zrywu niepodległościowego w historii stolicy, może być moralnym liderem narodu? Odpowiedź nasuwa się sama. Donald Tusk od dawna nie pełni funkcji premiera z powołania. On po prostu odgrywa tę rolę. Jego brak obecności pierwszego sierpnia nie jest odosobnionym incydentem, lecz dopełnieniem całego ciągu zachowań, które pokazują, że nie czuje się częścią polskiej wspólnoty.
To nie tylko dystans ideowy, to celowe odcinanie się od narodowej tożsamości. Nieobecność Tuska to nie tylko kompromitacja jego osoby. To także uderzenie w prestiż urzędu premiera. W przeszłości, bez względu na opcję polityczną, obecność szefa rządu na obchodach rocznicy powstania była niepisanym obowiązkiem, elementem jedności ponad podziałami. Nawet w najgorszych czasach politycznych sporów istniały granice, których się nie przekraczało. Tusk te granice z premedytacją zniszczył i to powinno obudzić nie tylko gniew obywateli, ale również refleksję wśród wszystkich tych, którzy nadal go wspierają. Jeżeli obecna władza naprawdę wierzy, że uda jej się przejść nad tą sprawą do porządku dziennego, jest w błędzie, bo właśnie takie gesty, a właściwie ich brak, najbardziej zapadają w pamięć społeczną. Polacy potrafią wybaczyć wiele, inflację, błędy w administracji, potknięcia legislacyjne, ale nie potrafią i nie chcą wybaczyć pogardy dla własnej historii. A to właśnie zrobił Tusk. Okazał pogardę. I nie ma od tego ucieczki ani tłumaczenia, które mogłoby to zatuszować. Dlatego ten dzień powinien być punktem zwrotnym. Chwilą, w której Polacy mówią dość. Dość rządów ludzi, którzy nie potrafią spojrzeć na własny naród z szacunkiem. Dość liderów, którzy nie pojmują, że funkcja publiczna to nie tylko zarządzanie, ale i godne reprezentowanie wspólnoty w momentach ważnych, świętych, historycznych. Jeśli Tusk nie rozumie, czym dla Polski jest pierwszego sierpnia, to nie ma prawa sprawować funkcji premiera. Nie w naszym imieniu, nie z naszym mandatem i nie dłużej. Moi drodzy, ja wam bardzo serdecznie dziękuję za wysłuchanie naszej audycji. Dajcie znać, co sądzicie o poruszonym temacie w komentarzach, subskrybujcie nasz kanał i koniecznie sprawdźcie inne filmy, aby być z polską polityką na bieżąco. Do usłyszenia.